Cześć, witajcie. Dzisiaj kolejny czołg w drodze do sześćdziesiąt T P Lewandowskiego, czyli dziesiątego poziomu czołgu polskiego, czyli czołg la-, szwedzki Lago. Jest to czołg umieszczony na czwartym poziomie drzewka europejskiego. Yy, tak wygląda jego drzewko. Mamy tutaj możliwość zbadania aż trzech pojazdów, yy, gdzie szwedzki czołg S T R V M czterdzieści dwa, który tutaj mam zbadany już, to jest czołg, który jest z tej linii polskiej, gdzie jest droga do sześćdziesiąt T P Lewandowskiego. Oprócz tego mam tutaj do zbadania tylko jedno działo i jedną wieżę i silnik, gąsienicę, y, czyli niezbyt wiele do zbadania, nie licząc tych kolejnych pojazdów. Jeżeli chodzi o punkty wytrzymałości, to tutaj mamy pięćset czterdzieści, główny pancerz, wieża dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia, y, jeżeli chodzi o tą wieżę stokową oczywiście. No a jeżeli chodzi o kadłub, no to mamy tutaj z przodu trzydzieści cztery, z boku trzydzieści cztery i z tyłu dwadzieścia cztery. Zasięg widzenia dwieście dwadzieścia, a jeżeli chodzi o kamuflaż, to tutaj jest taki standardowy. Tak wygląda wieża na tle wieży stokowej, czyli mamy wszystko na zielono, mamy punktów wytrzymałości plus siedemdziesiąt. Jeżeli chodzi o pancerz, to tutaj mamy tylko sześć milimetrów lepszy, e, z przodu, e, po bokach i z tyłu taki sam. No a jeżeli chodzi o prędkość wieży, to tutaj też mamy lepszą i zasięg widzenia też tutaj mamy lepszy. Jeżeli chodzi o działo te do zbadania, y, które mamy, to tak to wygląda. Mamy tutaj na czerwono i na zielono, więc tutaj, y, nie ma jakiegoś specjalnie szału. Y, mamy tylko lepsze przebicie o dwa milimetry, tylko o dwa milimetry, jeżeli chodzi o te pociski goldowe. No i odłamkowo burzące dziewięć milimetrów, y, lepsze przebicie, a jeż-, jeżeli chodzi o te przeciwpancerne, to tutaj nie ma żadnej zmiany. Natomiast są zmiany, jeżeli chodzi o średnie uszkodzenia, tutaj o czterdzieści, jeżeli chodzi o przeciwpancerne, kumulacyjnie czterdzieści pięć i, y, odłamkowo burzące pięćdziesiąt pięć obrażeń lepsze. No ale jeżeli chodzi o czas celowania, to jest tutaj gorszy, rozrzut też gorszy i czas przeładowania też dłuższy. Jeżeli chodzi o silnik, to, y, mamy tutaj plus czterdzieści koni mechanicznych, średnia prędkość plus trzy i prędkość obrotu kadłuba plus pięć przecinek trzydzieści jeden. Moim zdaniem ten czołg na pewno nie jest najlepszy, bo grało mi się nim no dosyć ciężko. Po prostu nie przypadł mi on do gustu i niezbyt dobrze mi się, niezbyt dobrze mi się nim grało, więc, yy, no to jest, no jednak trzeba przecierpieć ten czwarty tier, yy, i lecieć dalej. To wszystko na dzisiaj, dziękuję za uwagę, zapraszam do oceny, subskrypcji, aby być na bieżąco, zapraszam również do wysyłania powtórek, jak, żeby pochwalić się jakimiś swoimi lepszymi wynikami i ja to potem umieszczę na kanale i do usłyszenia.